Witam wszystkich, więc tak, sezon grzybowy już jest rozpoczęty. Szał na grzyby się zaczął. Trochę uległem presji i sam wybrałem się na grzyby. Ale dla Was zrobię też taką małą rekonstrukcję, bo oprócz wiaderka grzybów, prawdziwków, co mnie bardzo ucieszyło, że fajnie, że udało mi się tego nazbierać, tych grzybków, to jeszcze przy okazji w ogóle patrzcie, na co natrafiłem. Nie mogłem oczywiście uwierzyć. Myślę sobie, mam grzybki, ale jest jeszcze bonus. I będąc na grzybach, patrzcie, co wynalazłem. No mega, mega jestem <laughs> zadowolony. Kurczę, taki fajny, grubiutki. Widać, że już taki z zielenią trochę tutaj. Więc na pewno już tam chwilę leży, pewnie z zeszłego roku. Może z tego roku, to z początku roku. Ale jest naprawdę mega. Najlepiej, jeśli go zaprezentuję na tle swojej skromnej osoby, czyli coś takiego. No naprawdę wygląda rewelacyjnie. Obszukałem też tutaj, szczerze mówiąc, teren dookoła. Jednak nie znalazłem drugiej części, ale sobie wyobraźcie, jest ogromny.